Kochani, muszę Wam opowiedzieć coś. Słuchajcie, nawet nie można ufać stałym klientkom. Przychodzi do mnie taka babunia. Ona już jest taka, nie wiem, grubo po osiemdziesiątce i od czasu do czasu kupowała kolczyki. U mnie to wygląda tak, że czasami jest taka sytuacja, że właśnie tutaj siedzę, robię sobie paznokcie i jak jest ktoś taki już w miarę dla mnie znajomy, no to go zostawiam samego na sklepie. No i mówię, a przepraszam, ja mam tutaj klientkę i hmm, jak pani coś potrzebuje, to proszę mi tylko dać znać, zawołać albo coś tam, nie? Ma ubrane tym razem kolczyki, które ostatnio u mnie kupiła i mówi, że szuka sobie teraz coś w kolorze złotym. Ja mówię, no to bardzo proszę, może sobie pani zobaczyć, co mamy. A ja sobie tutaj pójdę do mojej klientki, nie? Ale widziałam, że tak nie wie za bardzo, czego szukać. Ja mówię, to ja pani pomogę. Oglądałyśmy różne kolczyki, w końcu poszłam do magazynku. W magazynku jeszcze zobaczyłam, co tam jest w kolorze złotym. No i, no i ten, ja mówię tak, no to jak się pani zdecyduje. Aha, i ona jeszcze do mnie mówi, o Jezu, ona spadła ze schodów. I ona do mnie jeszcze mówi tak, a no to ja sobie jeszcze tutaj pooglądam, bo oglądam i, no i się zdecyduję. Ja mówię, no to dobrze. No i przyniosłam jej te kolczyki z magazynku, zostawiłam ją tutaj samą. A miałam taką sytuację z poprzedniego dnia, gdzie była inna klientka, kupowała sobie też kolczyki i ja tutaj mam z okna wystawowego, zdjęłam jeden stojak. I tak, te kolczyki miałam położone tutaj na stoliczku. Zaraz Wam pokażę. I od poprzedniego dnia stały mi tutaj te kolczyki. Tutaj mamy jeszcze jeden taki stojak i jeszcze jedna para tutaj właśnie leżała na stoliczku, której miałam właśnie zapiąć, nie? I nawet jeszcze jak ta babcia przyszła, no to tak przegląda tutaj ze mną i, i ten, i mówi, a właśnie ona sobie poprzednio kupiła takie, tylko srebrne, a teraz szukała w podobnym stylu coś złotego, ale nie chciała takich identycznych, nie? No i, i ona jeszcze podchodzi tutaj do tego stoliczka i mówi tak, no, że też ostatnio u mnie te właśnie kupowała, nie? A ja mówię, no to, to fajnie, no mówię, no to poszukamy jeszcze coś. I widziałam, że tutaj leżały właśnie te kolczyki, bo jeszcze myślę sobie tak, muszę je zapiąć, nie? Jak ona pójdzie, to muszę je zapiąć. I ona właśnie w tym momencie jeszcze mi powiedziała, że sobie chciałaby pooglądać, no i że ona mnie zawoła. Ja mówię, no to proszę bardzo. No i poszłam, zajęłam się klientką. Ona mnie za chwilę zawołała, bo jeszcze wybrała sobie tutaj taką kartkę um, urodzinową.
No i słuchajcie, skasowałam ją, ona poszła. Ja skończyłam klientkę i przed chwilą chciałam te kolczyki zawiesić. No i tych kolczyków już nie ma, a nie było nikogo w międzyczasie w sklepie. E, także tylko jest możliwość, że ta babcia zawinęła mi te kolczyki. I <laughs> nie wiem za bardzo, jak się zachować. Podejrzewam, że ona tu przyjdzie jeszcze nie raz, bo ona gdzieś w pobliżu mieszka, chodzi sobie z tym, jak to się nazywa, rolatolek, ro, ro, rolatol, tor, rora, <laughs> rolator, taki wózeczek, nie? E, no i ona tak e, właśnie przychodzi sobie czasami. Nie wiem, czy to pierwszy raz, może się już jej kiedyś udało coś u mnie zawinąć, dlatego tak przychodzi też regularnie, bo wie, że ja nie chodzę za każdym klientem i nie sprawdzam, co ogląda. E, moja wina, także się trochę nauczyłam z tej, z tego, z tej sytuacji. A mam tutaj u góry kamerkę, tylko nie widzę wszystkich, ym, wszystkich tutaj miejsc, nie? Nie, i też nie zaglądam zawsze, no, tym bardziej nie podejrzewałabym takiej babusi, że coś mi <laughs> zawinie. No i teraz nie wiem, czy mam ją tak, tak udać głupa i tylko powiedzieć, a, że no, ktoś mi ukradł kolczyki, no więc niech pani zobaczy, jacy są ludzie i w ogóle tak, żeby jej tylko zasugerować, że ja wiem, że po prostu jak ktoś ukradł, no bo nie mogę jej nic powiedzieć, bo nie, za, nie złapałam ją za rękę, ale jestem przekonana na sto procent, że to jest ona, bo nie było nikogo. A jeszcze nawet jak ją tutaj zostawiałam, ym, ym, ona już pieniążki sobie chowała, resztę do portfela i ja jeszcze jej powiedziałam, że życzę miłego dnia i jeszcze nawet kątem oka zerknęłam na ten stolik i sobie pomyślałam, dobra, jak skończę klientkę, muszę te kolczyki zawiesić. Czyli one jeszcze w tym momencie leżały na stole, nie? No i, i takie to jaja po prostu. No, śmieszne to taka babuleńka, no ale co? Stratna jestem. szesnaście euro. Upłynął już prawie miesiąc od czasu, kiedy była nasza przeprowadzka do tego mieszkania. Więc pokażę Wam zaraz, jak to wyglądało, jak wygląda nasze mieszkanie, jeszcze nie umeblowane, dlatego też Was nie oprowadzam po całym mieszkaniu, bo jeszcze muszę sporo rzeczy kupić. I wtedy Wam pokażę, jak wyglądają moje dekoracje, no bo w tej chwili co Wam będę pokazywać, tak jak tutaj widzicie, jeszcze puste ściany, nie mam jeszcze pomysłu na wszystko. Tutaj też nie mam karniszy, lampę zdemontowałam, ale to też Wam opowiem. Tam zostaje jedna lampada z poprzedniego mieszkania, ale to jeszcze trochę czasu upłynie, trzeba znowu kasiorki <laughs> trochę uzbierać. To wtedy Wam pokażę, jak wygląda mieszkanie i na jakie dekoracje się zdecydowałam. A teraz pokażę Wam filmik z, z przeprowadzki, jak, jak wyglądała nasza przeprowadzka. Powiem Wam, że byłam wykończona. Zapraszam Was do naszego nowego mieszkania, ale nie przeraźcie się. <laughs> Uwaga, dzisiaj jest nasz dzień przeprowadzki, także przy okazji zobaczycie, ile pracy przed nami. Więc tak, tutaj mamy drzwi wyjściowe, coś się Nie domykają. Nie, coś się nie domykają. Aha, nie domykają się. Tak. Już wiemy dlaczego. Dobra. Teraz się powinny domknąć, czy, czy nie zam... <laughs> Muszę przekręcić zamek. Zamkną się teraz. A, to są nowe uszczelki. No, mówiła nam właścicielka, że... A, zobaczcie, jaki koszmar, no. Dobra. Grzesiek poszedł do samochodu, także zostawię otwarte. Tutaj mamy kantorek, w którym znajduje się pralka. I mam takie regały. Magazynek. O, chyba Grzesiu idzie. O, idzie Grzesiu. <laughs> Ale tu jak wiesz co, jak będziemy w domu, to też będziemy musieli przekręcać kluczem, bo, bo będą się otwierać drzwi.
Tak?
Ta uszczelka, ta uszczelka się musi wyrobić.
No, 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 nie, ja będę musiał to... Ja to będę musiał poprawić, wiesz?
Dobra. Dobra, bo ja robię, ja pokazuję, jak wygląda nasze mieszkanie. I słuchajcie, wzięłam tą taśmę taką, no, no, ja nie wiem, jak się taka taśma, wiecie, przy przeprowadzkach się używa. I narobiła mi śladów na pralce i ja teraz nie wiem, czym to mogę zmyć.
Ja tylko idę przestawić auto.
Aha, dobrze, Ot-, otwórz sobie, bo zamknęłam na klucz. Więc tak, tu mamy taki kantorek. Teraz przechodzimy do kuchni.
Zamknij.
O, dobrze, już zamykam. No właśnie, bo właścicielka mówiła nam, że wymieniali uszczelki i, i jest za gruba trochę uszczelka. I tak, tutaj tak wygląda nasza kuchnia. <laughs> Za dużo chyba nie zobaczycie, bo jest zakracone. Przeraża mnie to. Właśnie skończyliśmy przywozić rzeczy. I ja już jestem taka zmęczona, ale tak na gorąco chciałam Wam nagrać, pokazać, jak wygląda mieszkanie i strasznie dużo mamy pracy <laughs> przed sobą. Meble są takie dosyć podobne do tych, które mieliśmy w poprzednim mieszkaniu. Nie wiem, czy tam zwróciliście uwagę, tylko że to są meble z połyskiem. Tamte były w macie, ale to też są ikejowskie, ikejowskie mele, <laughs> mele. Sorry za zmęczenie, to już tak mele, miele coś, no. E, i tutaj mamy tą drugą część. Taką, to nie, to nie jest wysepka, no drugą część mebli to jest zmywarka, szuflady, piekarnik. Ta płyta już taka jest trochę zniszczona, widzicie? Nie jest, nie jest taka ładna, zadbana płyta, jaką mieliśmy w tamtym mieszkaniu. Znaczy tam kupiliśmy w sumie nową, więc tam mieliśmy super płytę, ale tutaj z biegiem czasu sobie też ją wymienimy. Na razie zostawimy tą. Tutaj jest lodówka, mamy podświetlane mebelki.
O, już normalnie, o, przeraża mnie to naprawdę. To jest nasza lodówka, którą przynieśliśmy z tamtego mieszkania i regał, który stał w kuchni, na którym mam taką, o, za ciemny obraz miałam. I tutaj mam ten regał, który stał w kuchni, mieliśmy na nim talerze, szklanki, wszystko takie, takie podręczne szkliwo. Bardzo mi się to podobało, super się to sprawdzało u nas i fajnie, że się ten regał zmieścił. Dokładnie, zobaczcie, dziesięć centymetrów zostało miejsca. Coś tak tracę tą ostrość. Także perfekcyjnie się to zmieściło. Tutaj nie wiadomo czemu jest taka wycięta dziura w ścianie. Nie wiadomo co. No bo trochę na takiej wysokości yy, dziwnej. To jest jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów od podłogi. No, no tak, taką po prostu wnękę mamy. Nie wiem, czy czasami od drugiej strony, od strony pokoju y, czymś nie zasłonimy, może jakimiś meblami. Zobaczymy. I teraz uwaga, tutaj mamy przedpokój. Zamówiliśmy y, szafkę nową na buty. A tutaj muszę sobie też y, wymyśleć jakiś wieszak na kurtki, ale to musi być coś płaskiego, bo widzicie, tutaj nie ma miejsca. Jak postawię w tym miejscu szafkę na buty, ona będzie mniej więcej sięgała dotąd, to nie mamy za dużo miejsca, więc muszę tylko coś takiego płaskiego tutaj um, sobie zamontować do powieszenia, a y, szafa na kurtki będzie w innym miejscu. Zaraz Wam pokażę. Teraz przechodzimy do y, gościnnego pokoju, dużego pokoju naszego, głównego, że tak powiem. Tak tutaj wygląda. <laughs> Tak właśnie wygląda. Pochwalę Wam się, ile gratów mamy. Wydawało mi się, że mam, że mam dużo mniej rzeczy. Potem jak już dwa razy robiłam kondo, Marie Kondo, a tu końca nie widać. No, no niesamowicie dużo rzeczy. No i tak tutaj podkręcaliśmy drzwiczki i powyciągaliśmy szuflady z tych naszych mebli, bo one są bardzo ciężkie. I, i dobrze, że zrobiliśmy, bo już byli tacy te, ci mężczyźni, chociaż to były takie, wiecie, wielkie chłopy po dwa metry. Więc zamówiliśmy transport z, z trzema um, tragarzami, ale już byli wykończeni, naprawdę. Więc tak, przejdziemy może na balkon. Potrwa to na pewno bardzo długo, zanim ja tutaj umebluję wszystko. To mam, bo ja mam mało czasu, wiecie, pracuję codziennie do wieczora. Zostają i w sobotę pół dnia, potem jakieś zakupy, już jest zmęczony, mi zostaje tylko niedziela. To pewno potrwa ze dwa miesiące, trzy miesiące, zanim ja to ogarnę. Mamy balkonik. Nie będą tutaj stały te meble. Zostawimy prawdopodobnie te dwa krzesła i musimy jakiś mały stoliczek sobie tutaj dać. A to, ten mebel będzie używany w dużym pokoju.
Tutaj mamy, no widoczek mamy taki może nie za ciekawy. O, w porównaniu do tamtego widoku. No ale wiecie, mówiłam Wam, jaka jest sytuacja, dlaczego zmieniliśmy mieszkanie. A teraz i tak są te mieszkania tak drogie, że um, zwlekaliśmy i zwlekaliśmy, że nam się trafi coś fajnego i dobrze, że wzięliśmy to mieszkanie, bo gdyby nie taka szybka reakcja, to za dwa dni byśmy już tego mieszkania też e, nie dostali. I tak, aha właśnie, no i tamta, tamto siedzisko takie będzie tutaj stało w tym miejscu. I ten stolik zostaje w pokoju, właśnie ta, ta sofka taka, która jest z tego kompletu i ja sobie jeszcze dokupię dwa krzesełka i to będzie tutaj taka nasza jadalnia. No, ten stół jest ładny, porządny. A, już, już, już. No teraz to będą jaja z tym.
Co?
Będziesz musiał coś zrobić rzeczywiście z tymi drzwiami, bo jak ktoś się zamknie, no to tak.
A.
I dobra, idziemy dalej. Właśnie zależało mi, żeby Wam tak na, na ciepło, tak jakby pokazać to mieszkanie, ale naprawdę już jestem bardzo dzisiaj zmęczona i chce mi się jeść. Będziemy dzisiaj zamawiać coś do jedzenia. Patrzcie, jak Grzesiek zmokł. zmokł. A to jeszcze o pogodzie Wam zaraz powiemy, co to dzisiaj z Armagedon. Wchodzimy do następnego pokoju. Tutaj będzie pokój telewizyjny. Te dwa fotele nasze <laughs> samolotowe, te, które się fajnie rozkładają, można sobie na nim leżeć, siedzieć. One są niesamowicie wygodne. To jest chyba jeden z najlepszych zakupów, jakie w ogóle zrobiliśmy. Biurko nie będzie stało po tej stronie, tylko tutaj za plecami, przy oknie. Tu będzie stało biurko. Tu będzie wisiało na ścianie telewizor i zamówiliśmy takie dwie wielkie szafy garderobiane po tej stronie i po tej stronie takie trzymetrowe dwie szafy. A te regały będą się gdzieś po mieszkaniu porozmieszczać albo potem sprzedam. Nie wiem, jak ja to tu jeszcze wszystko rozłożę. Dopóki nie mamy szaf i nie przyjdą te meble, które kupiliśmy, no to za dużo e, nie można zaplanować. Także mamy tyle rzeczy. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy osobną toaletę. W tamtym mieszkaniu mieliśmy razem łazienkę z ubikacją. Właśnie tutaj jest taki przedsionek, widzicie? I tutaj będzie stała właśnie szafa na kurtki. Taka dosyć, dosyć taka pojemna szafa, dosyć dużą szafę tutaj jeszcze zamówiliśmy, także też może jakieś inne środki czystości albo coś będziemy też w tej szafie trzymać, no ale przede wszystkim kurtki. Tutaj jest nasza łazieneczka, bardzo malutka. Trochę będzie ciasno, <laughs> bo nie ma za bardzo, <coughs> nie ma za bardzo gdzie powiesić mebli. Tutaj jest jedna szafka tylko.
Z lustrem. O, mamy, widzicie, okno. Wreszcie mamy okno w łazience. Wsadziłam sobie kwiatki, żeby mi nie wyschnęły. Już od kilku dni właśnie tutaj mamy kwiatki w wannie. Podawaliśmy, przywieźliśmy sobie sami, żeby się nie zniszczyły podczas transportu. O, może ten regalik faktycznie go zostawię. Poczekajcie, on się tu... No. O. Już się obiłam o coś. Także nie mamy dużo miejsca. Będę musiała tutaj kupić chyba takie regały, takie co są rozporowe od sufitu do, do wanny, może po dwóch stronach. Ale wszystko, jak się chce, to wszystko można. I tutaj nasza sypialnia.
Czekaj, zapalę się to.
Zapalisz? Dobra, że się teraz będzie skręcało łóżko. I powiem Wam, że ta sypialnia jest też taka dosyć duża, bo nasze łóżko jest bardzo wielkie, ma chyba dwa na dwa metry. No i z tymi, jeszcze dodatkowo z tymi, wiecie, no to będzie miał ponad dwa dwadzieścia czy dwa trzydzieści nawet na długość. Dosyć duże to łóżka, zobaczcie, ile jeszcze miejsca mamy. Tutaj jest miejsce, po drugiej stronie jeszcze komoda wyszła. Telewizor będzie na ścianie, oczywiście vis-a-vis łóżka, bo my musimy mieć dwa telewizory. <laughs> Bo Grzesiek czasami ma ochotę obejrzeć sobie jakieś mecze albo coś, a ja moje seriale. Wieczorem się odchillo-, odchillować, no to... Oj, materac mamy pozawijany. No i tak, także tak wygląda nasze mieszkanie. A jaki mamy widok? Już Wam pokażę. Jaki my tu mamy widok po tej stronie. O, sypialni. Będziemy mieli taki widok. Na ogrody, drzewa, zieleń. Bardzo fajnie. Oby tylko sąsiedzi nam tutaj nie imprezowali. Ale takie, ten, ten widok mamy właśnie z sypialni i z kuchni. A z dużego pokoju i telewizyjnego, no to widzieliście, pokazywałam Wam, jak tam na balkonie wygląda. I co Wam chciałam powiedzieć, słuchajcie, jaką dzisiaj mieliśmy pogodę. Rano, a na rano, tam nawet do godziny dwunastej, trzynastej nawet. Było przepięknie, było słonecznie, w krótkich rękawkach. Chodziłam na taras, pakowałam rzeczy, wiecie, tam gdzieś na zewnątrz, pootwierane wszystkie okna tarasowe i, i tam było tak ciepło. I jeszcze nawet jak przyjechała firma, to śmiałam się do tych chłopaków, że kurczę, no coś tak krakali, że ma się pogoda zmienić, a, a my mamy takie szczęście, taka przepiękna pogoda. A ten... I później tak, chłop... A, nie, muszę zrobić przerwę chwilę. Pooglądamy sobie Grzesia i nagrywamy dalej. A z czego te drzwi? To są sypialnie?
Co?
Nie.
Nie, tutaj ściągnę. Tu, tu, bo wiesz, jak oni chodzili z tymi szafkami, to...
Aha. No i słuchajcie, ta pogoda, to były takie jaja, że naprawdę było przepięknie ciepło.
Kurde, gdzieś jakiś nóż potrzeba. <laughs> Nie wiem, nie ma.
No gdzieś w kuchni będzie, <laughs> w której szafce.
A czekaj, to są nożyczki.
I słuchajcie, i tak, oni zapakowali już samochód.
Wyjechali do mieszkania, w drodze do mieszkania i nagle zerwała się taka burza. Oni w tej, w tej, ta, w tej burzy wyciąg-, ten, wyładowywali cały samochód.
No.
Ja nie wiem, jak to wyglądało, bo ja byłam wtedy w mieszkaniu, ja pakowałam kolejne rzeczy, a oni się <laughs> męczyli po prostu z tym rozładowywaniem, biedni. Potem przyjechali, była druga tura i <clears throat> Grzegorz to normalnie przemógł cały, przemógł cały, tutaj przyjechał do mieszkania, to w kartonach szukał, gdzie są ubrania, żeby sobie jakąś kurtkę wyciągnąć. Ale tej przeciwdeszczowej, Grzesiu, nie znalazłeś, co?
Co, co?
Tej przeciwdeszczowej nie znalazłeś kurtki.
Nie, nie, nie. No.
No nie, <laughs> szukał, ale się nie, nie doszukał i, e, i ten. <laughs> I musiał pierwszą lepszą kurtkę wziąć. <clears throat> No dobra, ja już, ja już nie mam siły, naprawdę. Ja się wam, wam nawet nie pokazuję, bo wyglądam jak siedem nieszczęść. E, to, to, bo to ostatnie dni było bardzo ciężkie i w ogóle jeszcze jeździliśmy parę razy w ciągu dnia. E, do mieszkania sami woziliśmy te wszystkie małe pakunki, żeby ten transport nie trwał tak długo i tak czy tak trwał trzy godziny. E, ale no dużo rzeczy, te wszystkie małe, wiecie, no bardzo, nawet mi się, nawet, nawet bym nie zliczyła, ile rzeczy żeśmy sami nosili. Kręgosłup mnie właśnie też dzisiaj boli. Grzesiek wczoraj był też taki wykończony. I ten, no i dzisiaj tylko rozkładamy fotele, telewizor Grzesiu podłączy. Dzisiaj będziemy pić szampanika. Grzesiu, a gdzie jest ten szampan? Dałeś go do lodówki? Nie. Jeszcze chyba pusto w lodówce. <laughs> W lodówce wiatr hula. Jeszcze nie mam nic w lodówce. O, tu są moje zakwasy, ale nie wiem, gdzie jest ten szampan. Chipsy są, to jest ważne. Nie, ja muszę zamówić jedzenie. Jejku, już jest koło godziny oś, po osiemnastej nawet. A my jeszcze nawet nie mamy nic do jedzenia na dzisiaj. Dobra, kochani, kończę, bo to już trwa za długo, już tak biadolę, że już sama siebie nie mogę słuchać.
Es geht darum,
Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed?
wir müssen uns die andere Seite anschauen. Das wäre vier.
We're wasting time on stuff that doesn't really matter,
Siehst du? Aber es ist fünf, weil die da oben sind.
Was?
Das ist das.
while wishing for something better.
vierzehn, sechzehn,
I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken.
zwanzig, zweiundzwanzig.
We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you.
Ich
So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts.
Nein, die ist fünfzehn und
'Cause I don't wanna waste my time.
Mit dem Flach?
Das haben wir.
Dzień dobry, witam się z wami w niedzielę na porannym spacerku, jeszcze przed śniadaniem. Odprowadziłam Grzesia na parking, bo on dzisiaj musiał jechać do pracy, a ja wybrałam się na spacer, bo chciałam sobie w domu zrobić mm, taką dekorację z suszonych gałęzi i, i troszkę liści do tego, może jakieś kwiatki uzbieram. No i tak chodzę sobie tutaj po parku. Pierwszy raz będę taką, taką malutką kompozycję robić i, i właśnie szukam to, szukam jakichś fajnych gałązek. Tak cały czas ktoś mi wchodzi w kadr, już chyba trzeci raz zaczynam yy, <laughs> nagrywanie. No, ale w każdym razie jestem teraz tutaj w parku, jest taka piękna pogoda, zobaczcie, mam cieniutką, yy, cieniutką tylko bluzeczkę i getry. Jest cieplutko, a dwa dni temu <laughs> kurtka zimowa. Choro, chora normalnie, ta pogoda jest nienormalna. W każdym razie dzisiaj jest piękna pogoda, no długo się nie nacieszę, bo mam robotę w domu. To co wiecie, w tygodniu leży, bo przychodzi się późno z pracy, no to niestety w niedzielę też trzeba narobić, nadrobić. Puściłam sobie pralkę i wyszłam na chwilę na ten spacer. No i za chwilę wracam, może napiję się kawki na tarasie. Może się dzisiaj dopiero będzie po południu w domu. Jeszcze nie ma nawet dziewiątej godziny, a już tyle ludzi mnie mija. Siedzą na ławkach, spacerują, biegają. Każdy się cieszy pogodą <laughs> i od rana już, słuchajcie, na wybiegu. No zresztą tak jak ja, ja już dzisiaj wstałam o godzinie szóstej.
Mimo że niedziela, już tak z przyzwyczajenia, ale ja się bardzo z tego cieszę, że taki jakiś nawyk się we mnie wyrobił, że automatycznie się też budzę nawet i bez budzika, bo wtedy taki dzień dłuższy. Kiedyś, kiedyś lubiłam sobie pospać tak przynajmniej do siódmej, wpół do ósmej. Teraz nie, teraz godzina szósta. Czasami kawka, czasami zielona herbata. Daję pół godziny spokoju, spokoju Grzesiowi, bo on też wstaje i potrzebuje <laughs> spokojniejszego wejścia w dzień, a ja właści-, ja właściwie już od otworzenia oczu mogę nastawiać pralkę, <laughs> mogę coś tam ogarniać w domu. Dla mnie nie ma różnicy, a on jednak taki potrzebuje spokojniejsze wejście w dzień, więc jest cisza. Powiem Wam, że uwielbiam te niedzielne poranki, kiedy miasteczko jeszcze śpi, to znaczy <laughs> śpi. Widzieliście, że dosyć dużo ludzi, e, mówiłam Wam, że dosyć dużo ludzi tutaj się już zaczyna kręcić, ale ogólnie, wiecie, sklepy pozamykane, ruch jest mniejszy na drodze i to jest piękne, po prostu nie ma nic piękniejszego niż taki spokój, e, spacer w naturze. W ogóle nie ma piękniejszego dzieła na świecie niż natura, nie? Pokażę Wam, jakie sobie kompozycje zrobiłam z tych uzbieranych gałęzi i, i, no, wysuszonych gałęzi i tych zielonych. Więc tutaj mam pierwszą, postawiłam sobie na podłodze koło doniczki, a tutaj na meblach mam drugą dekorację. Powiem Wam, że pierwszy raz w życiu mam suszone gałęzie w dzbanku. Tutaj nalałam trochę wody i dodałam tych zieloną, tą, nie wiem co to jest za roślinka, dałam, żeby było trochę też świeżego kwiatka, ale nie wiem, czy długo mi się to utrzyma, może to jutro, pojutrze wyrzucę, zostawię tylko te suszone gałęzie, bo to mi się podoba, takie minimalistyczne, ale zobaczcie, jaki, taki, taki ten krzaczek trochę może demoniczny, ale mi się to podoba, coś ma w sobie. I tutaj jest druga kompozycja, tutaj już mam też wodę z banku, bo te, te gałązki podejrzewam, że one szybciutko by oklapnęły. I nie wiem, czy te gałązie, gałęzie suche, przez to, że dotykają wody, czy one nie zaczną gnić, ale nie szkodzi, no to wtedy sobie uzbieram świeże, ale tu chciałam trochę kolorku dodać. Więc tak wyglądają te kompozycje.
Przed domem mamy taki duży krzak róży. Mam nadzieję, że sąsiedzi mnie nie przeuważyli. <laughs> Ucięłam dwa, dwa takie, dwie gałązki tej róży i dałam sobie troszkę koloru też w domu. A tutaj ostatnia dekoracja, takie maleństwo, które będzie stało na umywalce w łazience. O, też, też wsadziłam kawałek suszonego, kawałek suszonej gałązki i fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba. W słoiku, zwykły słoik. A a propos jeszcze wazonów, to właśnie ten wazonik kupiłam w sklepie, który się nazywa N K D. Nie wiem, czy w Polsce też są te sklepy. To jest sieciówka, taka z ubraniami i oprócz tego mają troszkę takich artykułów gospodarstwa domowego i, no i dekoracje. I właśnie ten dzbanek taki prosty, ale strukturkę ma, widzicie, taką chropowatą strukturkę, ale w formie taki prosty. Podobają mi się właśnie ostatnio takie rzeczy. I ten drugi, zaraz Wam pokażę z bliska. Ten dzbanek właśnie też kupiłam w N K D wczoraj.